Pewnego dnia, gdy nauczał, siedzieli faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc pańska, także mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy. W zacytowanym fragmencie Ewangelii ze świętego Łukasza jest napisane, że była w nim moc pańska, także mógł uzdrawiać. Tylko że nie uzdrawia. Jakby czekał na coś, tylko na co? Jezus nie chce czynić tego sam. Czeka, by dać nam szansę do miłości, do zaangażowania się w walkę o drugiego człowieka. Kiedy my podejmujemy wysiłek, tak jak tych czterech mężczyzn, którzy naprawdę z dużą determinacją chcieli przedostać się do Jezusa, by tam położyć paralityka przed Nim. Kiedy my tak samo się angażujemy, nie zważając na wszelkie trudności, wtedy On uwalnia swoją moc i dokonuje reszty. Jezus pokazuje nam także, o co powinniśmy walczyć w pierwszej kolejności. Bo owszem, zdrowie ciała jest ważne, ale Jezus, zanim uzdrowił ciało paralityka, najpierw z tego paraliżu uwolnił jego duszę, odpuścił mu grzechy. Wielu z nas oskarża Boga o wszelkie cierpienie, które jest na ziemi. Na przykład o to, że dzieci w Afryce głodują. Tylko że nie czynimy nic, by temu zaradzić. A Bóg nie chce wszystkiego zrobić za nas. On chce naszego zaangażowania. On chce, byśmy w ten sposób też doświadczyli szczęścia, które daje czynienie miłości. To jest już teraz nasza misja, nasze zadanie. I owszem, Bóg będzie nas w tym wspierał, będzie nas dopingował, będzie dodawał sił, będzie stawiał na naszej drodze ludzi, ale nie wykona tego bez naszego zaangażowania.
Czego więc Bóg oczekuje teraz ode mnie, dzisiaj? Gdzie mam zaangażować swoje siły, by ta radość, która przecież będzie już niedługo, z narodzin Zbawiciela, nie była tylko moją radością, by to była także radość dla kogoś jeszcze, kogo Bóg postawił na mojej drodze.